Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Darkest Dungeon. I przechodzimy od razu do naszej osady. Zobaczymy, co tam się dzieje. Czy się wszyscy już wyleczyli ze stresu, czy nie?
In truth, I cannot tell how much time has passed since I sent that letter.
Okej, nie wróciła nam awanturniczka, którą dzisiaj chciałem wziąć na wyprawę. W takim bądź razie będziemy musieli wyruszyć na inną wyprawę. Dobra, bierzemy po kolei tak tego. Tą awanturniczkę. Badacz zarazy, niech będzie. Medyczka. On ma dużo stresu. On też ma dużo stresu. Przydałby się ktoś, kto by leczył. Dobra, weźmy tam, co jest. I wyruszajmy na szybką, krótką bitwę. Czy tam wyprawę. 8. No weźmy sobie 7 tego. Jeden klucz. Może dwie te. A przede wszystkim łopata. I zobaczmy, co tam będzie się działo.
There is power in symbols. Collect the scattered scraps of faith and give comfort to the masses.
Miała być niby krótka chyba. Chyba że źle popatrzyłem. No trudno. Zobaczymy, co jak będzie. Aha, już pułapka na starcie. 8 życia.
Curious is the trap-maker's art, his efficacy unwitnessed by his own eyes.
A, bo tu mamy 3 relikty święte. Dobra, teraz żebym chyba źle popatrzył na inną misję. No, trudno. Okej, przechodzimy obok tego. Nie ruszamy. Tutaj jakieś złoto. To się za bardzo nie przygotowałem. Szczerze mówiąc. No, jak na razie bez problemu. Nie chcę zapeszać, oprócz tych pułapek cholernych.
Watch your step.
Dobra, mamy nasz relikt.
Idziemy dalej. Okej, mamy pierwszą walkę. I zaskoczenie jeszcze, to super. To od razu ogłuszamy. Standardowo. Dyszka za 4, 6 życia, dobra. Barbarzynką może dobijemy. 6, 8, dobra, super.
Press this advantage. Give them no quarter.
No i tym za 8, 7 życia zostanie. Może jeszcze nie trafi? No, jednak nie. Jednak trafił, dobra. Aha, i teraz jeszcze oni, kurde. Będą nam rzucać stres. No właśnie. Prześladowanie.
The mind cannot hope to withstand such an assault.
No, ten sobie nie trafił. I dobijamy.
Confidence surges as the enemy crumbles.
8. Ogłuszamy. Bez problemu. No i co? No i 10, 13 z tego. Na siebie leczenie tylko daje. Kurde. Dobra, z tego 5. A ten rozwali te truchło tą karteczką swoją. 6, 4. Jeszcze zostało trochę. No, trudno. To ma, aha, plus 40% teraz. Dobra, to zarazimy ich. Okej, siadła na jednym, zaraza 4. Dobra, ten ginie. Najważniejszy. Barbarzy, awanturniczka. <laughs> 4, 8. Za 8, okej. 4 życia mu zostały. 2 z tego dostanie. Dobra, dobijamy go.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
O kuźwa, 13. Ładnie poszło. Kapłanka. No, tutaj możemy sobie... O, to sobie rzućmy. Chociaż nie, możemy zredukować stres. No i już się nie przyda. Dobra, na siebie. Tutaj się wyleczymy. No i ten ginie.
Great is the weapon that cuts on its own.
I dobra. Pamiątkowa skrzynia. Mamy klucz. I jest trochę skarbów. To na co liczyłem. Okej, mamy zwiat. A, tu żeśmy już wzięli, dobra.
Mam nadzieję, że to będzie gdzieś tutaj blisko, bo te zapasy, które mamy, to no, nie nadają się w zupełności na taką wyprawę. Mamy na szczęście łopatę.
Even the cold stone seems bent on preventing passage.
Ale kolejny zwiad. Aha, druga łopata by się przydała, której jak zawsze nie mamy. Ale pierwsze co to walka. Znowu oni zaczynają. Nie wierzę. Ale weźmy sobie pochodnie. I ogłuszmy. Tak właśnie. I może od razu go... Chociaż nie, dobra, tego pierwsze. To za 8.
Continue the onslaught. Destroy them all.
Ta kapłanka z tego za 6. Dajmy sobie ten łączony. Powinno zabić. Tak właśnie. I teraz tego ogłuszyć. Bez problemu. I dobić. Ok, pudło. Drugie pudło.
Their formation is broken.
Dobra.
Maintain the offensive.
Udało się. Co tutaj mamy? Ok, mamy drugi relikt. I jeszcze tylko jeden. On gdzieś będzie na samym końcu, na stówę. Tylko teraz tutaj, czy tu? Dobra, zaskoczenie. To mnie zawsze cieszy. Cała runda dla nas. Ogłuszamy. Mamy dwóch z głowy w tej rundzie. Z tego za 5. Zostało 5 życia. Dobra, tego próbujemy za 6. I tym z tej karteczki może uda się zabić. 5, 5. Dobra, przynajmniej jeden padł. To najważniejsze. Za 3. Dobra, i nic więcej. Co wy tam macie? Aha, plus 80%. Dobra, zarażanie.
Za 7. O, dobijamy tego i ten teraz. Ile? Za 3, dobra. Myślałem, że będzie gorzej. Za 8. 3 życia. Dobra, ten już sobie ginie. Aha, ty musisz to rozwalić, te truchła. Niestety się nie udało. Ale tak, dobra, rzućmy to jeszcze raz. Zaraza. Jedno życie. Po prostu nie wierzę niekiedy.
A death by inches.
Dobra, leczymy. Za 5. Chyba. Daj sobie buffa, też się uleczysz przede wszystkim. Ty redukuj stres na siebie. Ty lecz siebie. A ten teraz ginie.
Slowly, gently. This is how a life is taken.
Dobra. I tutaj musimy mieć łopatę albo kluczyk. A nie łopata, ani kluczyka nie mamy. Żeby otworzyć to. Dobra, musimy to zostawić. Chodźmy na dół. Musimy jeszcze ten jeden relikt znaleźć. Mam nadzieję, że idę w dobrym kierunku. I tak, 50, 60, 40, 70%. Dobra, rozbroił. I co tutaj mamy? Pewnie walka będzie. I jest relikt. Okej. Chodźmy, dobrze poszli. Kontynuuj przygodę. Albo zresztą. Wróćmy się.
Tokens of hope, recovered from the encroaching dark.
Cośmy tu dostali. 40 na osłabienie. Szansa przesunięcia, minus 5% życia. Dobra, przeklikamy to sobie. Tutaj co mamy? Dualność, minus 2 szybkości. I szansa na rozpoznanie. Dobra.
The plume and the pistol. A fitting end to my folly, and a curse upon us all.
Okej. Odnalazła się w końcu nasza zguba. I może od razu wyruszymy.
Albo czekajcie, co tutaj mamy? 12% odporności na cios śmierci. A reszta to już są słabe te rzeczy. To nie, dobra, przejdziemy się na jakąś jeszcze krótką, bo wtedy za każdy chyba tydzień się zmienia przedmiot. Jaki jest. I wyruszymy sobie jeszcze raz na to samo, tylko że tym razem mamy rzeczywiście krótką wyprawę. No, ale nie kupujmy tego, bo to się naprawdę nie przydało. Weźmy 6 i 6. I wyruszajmy bez żadnego czekania.
The fiends must be driven back. And what better place to begin than the seat of our noble line?
No i rzeczywiście to jest krótka. 100% bitwa w salach. Więc jak tylko będziemy mieli zwiat, to będziemy wszystko wiedzieć. O właśnie. No, czyli musimy iść tu i potem się wrócić, bo mamy tylko jedną łopatę, a tutaj są potrzebne aż dwie. Tak właśnie. Okej, rozbrajamy. I zobaczymy, czy tu jest jakaś walka, czy może tylko jakiś posąg, obiekt, czy coś innego. Jednak walka. Ogłuszamy. Unik, okej. Dobra, teraz barbarzyńka. Jeju, awanturniczka. Za dużo w Diablo żem grał. Dwójkę i barbarzyńca jakoś nie ciągle pamiętam. Dobra, 7.
Continue the onslaught.
Zostało mu 8 życia.
Destroy them all.
O nie, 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 nie przesuwaj. Kuźwa. No teraz nic nie będzie mógł robić prawdopodobnie. Dobra, tam w stres rzucasz, ale musisz go ubić. 8. Może się uda? 6, 2 życia. Nie wierzę. Za 1 też mnie przesunie. Krwawienie, no nie. Miało być proste i szybkie, a tutaj będziemy się bawić z tym. Dobra, trzeba tego z tyłu. 6, 12.
Press this advantage.
18, pięknie.
Give them no quarter.
Krytyk siadł. I to cieszy. Dobra, zarażamy. Na 4.
Dobij go.
Their formation is broken.
Dobra.
Maintain the offensive.
O, ty znowu nic nie możesz zrobić. Przynajmniej truchło rozwalimy. No i ten nam jeszcze stres rzuci. A tym tylko możemy się uleczyć. Spoko. No i dobijamy.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Dyszka. Aha, okej. Szybka misja rzeczywiście. No spoko. A, przejdźmy się do góry, weźmy tutaj ten skarb. Albo jednak nie weźmiemy tego skarbu. To w takim bądź razie chodźmy tutaj do góry, przejdziemy się. Zobaczymy, co to są za rzeczy. Okej, jedźcie sobie. Zobaczymy, co tutaj mamy. Może coś akurat będzie wartościowego. No, książki. Tu jesteś. Spoko, rozbrojony. No, aby tutaj były jakieś... Nie wierzę. To może tutaj? Okej, mamy coś. Klucz trzeba mieć. I klucz mamy, to chwila, zgaśmy sobie światło.
Terrors may indeed stalk these shadows, but yonder, a glint of gold.
Może coś będzie wartościowego, właśnie. Dobra, odpalamy z powrotem. Chodźmy jeszcze na sam koniec, zobaczymy, może to po drodze będzie walka na przykład. No, na szczęście szybko poleci. Oczywiście ogłuszamy. Standard to jest. Jak się gra badaczem zarazy. Dobra, za 8, 4, 9. No, uderz za 5. A, dobra. Dyszka. 7. Dobra, tak teraz musi być ten.
How quickly the tide turns.
O kuźwa. No, walnę. No, przynajmniej teraz tych dwóch zginie.
Confidence surges as the enemy crumbles.
7, 5. Dwóch z głowy.
Ona znowu stres rzuca. Dobra, leczysz 4. Spoko. Zarazę dajemy. Okej. Za 3 i no. Jak dobrze. Ta ma 5, 4, jedno życie. Dobra, nie. Aha. Se mogę wybierać, jak tylko tego mogę atakować. Spoko. A te truchła trzeba rozwalić, żeby się mógł przybliżyć. No, zarażamy. Powinien teraz zejść. 8, jedno życie. Tutaj jak w szkole zawsze brakuje jednego punkta do jakiejś lepszej oceny. Na przykład dopuszczającej. No nie, unik, nie wierzę. Zabij. Dobra. O, ale dostaliśmy jakieś rzeczy.
Seize this momentum. Push on to the task's end.
Nie spodziewałem się tego. Okej, mamy klucz. Mamy stół alchemika. Tutaj trzeba było... To akurat czego nie mamy. Czyli lecznicze zioła. Tak to byśmy dostali rzeczy, ale patrząc ile mamy życia, to możemy zaryzykować, bo 25% szans jest na jakieś skarby. O właśnie. No i tam już nie ma nic, także kończymy misję.
More bones return to rest. Devils remanded to their abyss.
No i trochęśmy zarobili, ponad 7000. Popatrzmy sobie, co tutaj mamy. O kuźwa. Minus 3% krytyka, obsesja posiadania i gromadzenia wiedzy. W mieście stresuje się wyłącznie dzięki modlitwie. W mieście stresuje się wyłącznie dzięki medytacji i tutaj tu przynajmniej coś pozytywnego.
You answered the letter. Now, like me, you are a part of this place.
Dobra. To na pewno damy sobie tutaj do leczenia. I zobaczmy, czy możemy tak, koszt obniżania leczenia 12%. Dobra, nie. Nie, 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 nie. Odpuścimy sobie to.
A zobaczmy tutaj coś możemy. Też tylko koszta zmniejszyć, a tu też nic. Tak, i przygotujmy się może na wyprawę już, na tą 8-funtówkę, co mamy do zrobienia. Posortujmy sobie tak bohaterów. I tak, ty idziesz pierwszy. Ta idzie jako druga. I teraz, kogo by tutaj mieć dodatkowo? Tą do leczenia, tylko ona musi być... Aha, to znowu tego nie możesz. To ci zmienimy umiejętność. Chyba, żeby wziąć zarazę. Tego od zarazy. Gdzie on jest? Tu jest. Ma dość wysoki level. Dobra, niech pójdzie, zobaczymy. I ta. Dobra, mam przynajmniej już zaznaczone, że oni idą na tą wyprawę. I popatrzmy sobie. Ulepszmy tak to. Ty jesteś na drugim miejscu, także tego ci nie potrzeba. To. I tyle. Ten badacz zarazy. To. Tak naprawdę to wszystko by trzeba było. Bo on każdej umiejętności używa. Temu to przede wszystkim. To też dajmy. Mamy pieniążki, także nie ma jakichś wielkich problemów. I tutaj też pełny ekwipunek. I teraz tak, od nich zaczniemy już. Pozwiększajmy im tutaj te bazowe statystyki. O właśnie. Dobra, i może jeszcze mamy jeszcze chwilę, także <clears throat> dajmy przedmioty. Powyżej to obrażenia, to na pewno masz ty. Obrażenia zmniejszone to do biegłości leczniczych, to nie na niej. I to tej damy. Badacz zarazy.
Coś na zwiększenie niekrwawienia, osłabienia nie. Nie, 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 nie. Tutaj nic nie może być. Szansa ogłuszenia. No i tu już tak naprawdę nic nie ma takiego. No, dajmy ci więcej życia, będziesz mieć. I został ten. I jemu pierwsza pozycja, zwiększone obrażenia, minus 3 krytyk, to nie interesuje mnie to. Chociaż czekajcie, jej dałem? Jeszcze nie. Jeszcze jej nie, dobra, to wiem, co jej dam. Jej damy to na pewno, żeby mogła lepiej leczyć. Max życia i to spoko, zwiększone. A to 10% i tak będzie na plusie. I to by mogło być cel, krytyk, to... Dobra, jej. Do biegłości leczniczych. Obrażenia to ona jeszcze co tam ma za umiejętności. To, a to... No nic takiego. Nic, co by ogłuszało albo coś. Szybkość 4 to... No dajmy jej zwiększone życie. Dobra. Że mamy ich przygotowanych. A na razie to ja wam dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku z naszej serii Darkest Dungeon. Także na razie, cześć, pa.
The Darkest Dungeon.